No siemanko, drodzy widzowie. Dzisiaj rozpoczynamy nowy cykl. Niestety musiałem tamten skończyć. Chodziło mi o starą alfę. Chodziło mi o starą alfę, o alfę jako wersję Minecrafta. No wiecie, kurde, musiałem niestety zakończyć. No, no, muzyka nie. Musiałem skończyć w tamtą wersję, gdyż... Chwila, moment. Kurde. Ach. Oczywiście chwilka przerwy. Kurde, no bo niestety tam dedłem. I musiałem skończyć odcinek. Musiałem skończyć, kurde, całą seryjkę. O, jest dźwięk. Dlatego przepraszam drugich widzów, ale muszę zacząć, kurde, cykl od nowa. Znaczy nie od nowa. No, kurde, powód tego był, że no nie mogłem znaleźć mojej bazy, naprawdę. Nie mogłem znaleźć mojej przepięknej bazy, którą ja miałem oczywiście. <laughs> Weźmy sobie piasku trochę. To zobaczcie, macie tu beta jeden trzy. Tu mniej więcej macie beta jeden trzy napisane. Tak, znowu tą myszką fajną. Starej alfy przenosimy się do nieco nowszej bety jeden trzy. O, już jest postęp. Mamy dodatkowe drewno, czyli brzowe. Wow, ile tutaj jest drewna. Człowieku. Tu się można aż, że tak powiem, wefrać. Już nie można przechowywać sobie tutaj różnych rzeczy. Trzeba je wziąć ze sobą. I powiem wam taki spoiler. W końcu dodali łóżka. Tak, widzowie, wreszcie w becie jeden trzy dodali łóżka. Tak.
Rozumiecie to? Możesz, kurde. Zrobię sobie dwa podstawowe narzędzia. Wiadomo, siekiera i wiadomo, kilof. Kurde, no. Proszę bardzo. No i możemy iść dalej sobie szukać. Coś tam w pamięć też można. Było w becie jeden trzy. O, i w świnka. Na easy. Na trybie łatwym. Żeby było jak w realu. Tylko w realu, kurde, nie ma takich problemów, że szkielety, że zombie. Ale kurde, celem będzie... Kurde, i teraz celem będzie to samo, czyli zbudowanie portalu do Netheru. I wejście do tego Netheru. Kurde, jestem ciekaw, czy wtedy była ta, twier-, ten, ta twierdza w ogóle. Ten Nether Fortress cały. I poleciał. Kurde, kopiemy. Czemu akurat osiem? No bo wiecie, nie? Piec. Piecyk. A i wyglądał już. Nie dało się już go ukryć nigdzie. I nie mam żarcia. Może iść po jedzenie? Może iść po jedzenie? Ale muszę zobaczyć, czy ten węgiel był w ogóle. Czy, czy gdzieś jest. Tam coś widzę. Musimy tylko znaleźć owce. No niestety. Może jeszcze dzisiaj zagram sobie z kolegami, nie wiem. To mam inne plany jeszcze.
Dobra. Dobra, wiecie co? Nie no, dobra. Będę gadać. Ale... Czy nie będę wam teraz gadać tutaj pod noskiem. Muszę kurde ogarnąć skrót klawiszowy, żeby wyłączyć mikrofon. Poczekajcie. Witam w O B S-ie. Sprawdźmy sobie. Napiszcie mi, napiszcie proszę, czy było mnie słychać. Jeśli nie, to znaczy, że działa. Jeszcze patrzyłam, to chyba nie działało wyciszenie. Dobra. My to sobie pogadaliśmy, a znaleźliśmy węgiel. I to nie jeden węgiel. Ja już nie będę gadać po hiszpańsku zupełnie. Będę starał się nagrywać w sześćdziesięciu klatkach, czyli w osiemdziesiąt p. Żeby potem nie było jazdy. I mamy jedenaście węgla. Człowieku. I wreszcie itemki jakoś nawali, a nie. Tu kurde jeszcze trochę przed oficjalnym wydaniem. Ludzie. Takie siedem wersji. B T jeden trzy do jeden zero. Właśnie następna część będzie, następna seria będzie na jeden zero. Kolejna na jeden osiem. Następna na jeden trzynaście. A ostatnia na jeden osiemnaście dwa. Kurde, jak ja wyjdę stamtąd. Ofa! Od razu na start mi dała trzy wełny. Ale jestem bogaty. Panie człowieku. Dobra, ja się już wyciszam. A wy normalnie mówcie sobie tam. A wy słuchajcie dźwięków gry.
Forki, ale chciałem sprawdzić i wyjście działa, także spoko. Już nie będę tutaj wchodzić na O B F w ogóle. X D. Ale nagrywać będę. Live'y też robić.